Dobre wzgranie. Minął się tam z piłką Sawicki, ale niewykorzystane to wszystko przez Stomil. No w końcu, no w końcu.
I gol 1-0, ale radość w drużynie olsztyńskiej. Spadło. Jaka ulga u wszystkich. Jakub Kopacz wyprowadza zespół na prowadzenie.
Spadło na głowę Kopaczowi, no i przynajmniej to wykorzystał, tak?
1-0 Jakub Kopacz.
Błąd Jędrzejczyka, on powinien... No proszę! No i proszę.
I Mazur dopiął swego, doprowadził do wyrównania 1-1.
Błąd Jędrzejczyka, no fatalna interwencja, nie zatrzymał ataku i później się to wszystko rozwinęło.
To jest
W 89. minucie spotkania drużyna gości zdobyła bramkę z numerem 6 Dzięgielewski Mateusz.
karany żółtą kartką, za chwilę wyrównuje. Tak się kończy bronienie wyniku.